Ja.
Jakie co? Jakie państwo w Afryce zaczyna się na N i kończy na Ria?
Ale mam kasy.
Nigeria chyba jest takie, nie?
Nie!
Od
Kurwa! Sorry Twitch Administration za tego debila. Sorry Twitch Administration, sorry.
Ej, to nawet ja widziałam.
Sorry Twitch Administration za tego idiotę.
Ja nie wiedziałem, przepraszam.
<laughs> Ja pierniczę. Przysięgam.
Sorry Twitch Administration, he doesn't know. Coś kliknąłem jeszcze przez niego, nie? Co ja zrobiłem?
Ja. <laughs>
Sorry Twitch Administration.
Sorry. Nie, no nie wiem.
No jeszcze zepsułem przez niego wszystko, kurwa, na Twitchu. O.
No, Ekam, teraz musisz przeprosić.
Jak to się klika?
Przepraszam, naprawdę, nie wiedziałem, serio.
<laughs> Widzimy się za tydzień.
Ej, strasznie jest mi głupio, naprawdę, serio. Nie miałem zielonego pojęcia.
Nie no, Eka, czemu jest ci głupio? Czemu?
No co ty?
Bo nie wiem, bo cię zawiodłem, chłopie, na przykład.
Ja. Dzięki. Dzięki CJ Charas za 100 bitsów. Woda nie zapomniał usunąć. Nie wiedział. Sorry Twitch Administration, ale on nie wiedział. Ja nie wiem, co ja w ogóle zrobiłem. A, tutaj. Sorry Twitch Administration.
Ale mam kasy.
He doesn't know.
Od skur...
He doesn't know. Nie wiedział, nie wiedział. On nawet jakby był drugi w kulach, to nie wiedział.
<laughs>
Ja pierdolę, Eka. Ale...
Ej, a jakbyś dostał bana, to byś dostał od razu?
Nie wiem, ale nie wiedział. Sorry Twitch Administration. I'm normalny streamer, a he's debil. You know. He didn't know. He didn't know. Nie wiedział, nie wiedział. Nawet jakby był drugi w kulach.